No siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Przed nami mistrzostwa, mistrzostwa świata. Pierwszy bieg to jest mixed relay. Sztafeta mieszana? Tak bym to nazwał? Frost i none, czyli zimno jak cholera prawdopodobnie. Zobaczmy. Nie wiem, co to są za wyścigi. Zobaczymy, czy to wszystko... Yy, yy, czy to wszystko zrobię w jednym odcinku, czy podzielę na dwa odcinki, ale o, dowiemy się, dowiemy się, dowiemy się razem, ja też się dowiem razem z wami w trakcie tego wszystkiego, także uuu, także no powiem wam, <laughs> będzie ciekawie, tak jest, sztafeta mieszana, najpierw kobiety, potem pewnie jeden start będzie mój, także Z W. Dobra, nasz, nasze strzelają, pani Maka, zobaczymy, u, błąd jeden. Aha, to jest dobieranie tych, dobieranie naboi, to jest taki dłuższy przeładunek, dobra, strzeliła, zobaczymy, na którym miejscu wystartujemy. Oby nie ostatnie, przedostatni, jest! A, na przedostatnim, dobra, ciśniemy dalej. Dobra, strzelanie numer dwa, tym razem jesteśmy już na ostatnim miejscu niestety. Dość dziwnie strzela pani Maka, ale dobra, bezbłędnie, cieszy mnie to bardzo. O kurczę, ile tutaj dużo zawodniczek wyprzedziła. Dziewiąte miejsce, dziesiąte, dziesiąte, dobra. Dobra, zaraz się dowiemy, jak wygląda zmiana. Tu jakaś jest, dobra, czyli następna Polka startuje. No to zobaczymy, jak sobie ona poradzi. Pani Monika Hojnisz-Staręga, zobaczmy, jak sobie ona poradzi. Pięknie, pięknie, brawo, ładne, ładne strzelanie i naszych zawodniczek i jesteśmy aktualnie na dziewiątym miejscu. Kolejne strzelanie, zobaczymy, jak sobie poradzi pani Monika Hojnisz. Bezbłędnie, cieszy mnie to bardzo, miejsce aktualnie numer dziewięć. Dobra, zobaczmy, jak wygląda zmiana, czy teraz my? Nie my. To teraz? Nie mam pojęcia. Dobra, teraz startuje pan Grzegorz Guzik i zobaczmy, jak u niego ze strzelaniem. Jeden błąd. Drugi błąd. O, trzeci błąd. Chłopie. Dobra, na czysto, ale straciliśmy kilka miejsc i jesteśmy aktualnie na miejscu numer jedenaście. Dobra, no strzelanie numer dwa dla pana Grzegorza Guzika na stojąco, czyściutko i wybiegamy na miejscu numer dziesięć. Dobra, czas na nas, żebyśmy tego nie spierdzielili. No i lecimy z koksem. Dobra, strzelanie numer jeden. Niestety, kurde, tętno trochę wysokie, ale nie ma co się tętnem zasłaniać, ciśniemy. Czyściutko i ciśniemy pana Krczmara. Miejsce numer dziesięć dalej, tylko no, zbliżamy się do pana Krczmara. Zobaczymy, czy go dogonimy. Warto podkreślić, że jestem z niższej dywizji, a oni tu chyba są wszyscy, przynajmniej większość z, z pierwszej ligi biatlonowej. Dobra, strzelanie numer dwa dla mnie.
Dobra, czyściutko pan Krczmar doładowywuje, także ciśniemy po dziewiąte miejsce. <laughs> I jazda do mety. Dziewiąte miejsce. Uhu, minuta dwadzieścia sześć, także nie jest tak źle. Wygrywa ekipa Norwegii przed, zaraz się dowiemy, Szwecją i Francją. Ale sobie wziąłem ekipę. Kurde, startuję w World Cupie. No to <laughs> kurde, medalu raczej nie zdobędę, ale ciśniemy. Sprint przed nami. No i strzelanko. Zobaczcie, jaką tutaj mamy ekipę. Jest pan Jacquelin, jest pan Thingnes Boe, jest Cwetkow, jest Hofer, Krczmar, także ciekawa. Ciekawa ekipa, to chciałem powiedzieć. Jest Fillon Maillet, także jasny gwint, tu jest niesamowita ekipa. I drugie strzelanie. Bezbłędnie. Fillon Maillet też, kurczę, skubany szybki jest. Ja strzelałem się bardzo szybko strzelać, ale on, kurde, no ładnie mnie podgonił. A my wbijamy się na czwarte miejsce. Uuu, no bo medal raczej będzie ciężko. Właśnie dlatego, że Fillon Maillet jest za nami, także no niezbyt, niezbyt to optymistyczne. Dobra, przed nami jest Fillon Maillet i kurczę, no zabrakło mi zielonego paska. Szkoda, szkoda, kuźwa. No niestety, ja się kurde w okolicach siódmego miejsca póki co i tak dobry wynik. Trzynaste miejsce finalnie, także no trochę zabrakło. Zobaczmy jak tam strzelanie. No ostatni i uuu, tu ładnie nawet mi poszło, ale tu ostatni. Że się w ogóle zakwalifikowałem do biegu pościgowego, to jest naprawdę niesamowite. No i kurczę, teraz będzie jazda. No to ładnie się tutaj dzieje na tej strzelnicy. Francuzi kurczę na czele, bezbłędnie wszyscy. Zobaczymy jak my. No bezbłędnie, no ale to tak bez szału można powiedzieć. Aktualnie około dziesiątego miejsca. Wstępnie dziewiąte, no już dziesiąte. Dobra, mamy pomyłkę lidera Fabiana Clauda, ale no pozostała dwójka Francuzów bezbłędnie. Dobra, czyściutko my. Zobaczymy, które teraz miejsce zajmiemy. No ósme, no to nawet spoko. Powiem wam, że ci Francuzi to są niesamowici w strzelaniu.
Bezbłędnie, dobra. No i wciąż utrzymujemy ósme miejsce. Dobra, Emilien Jacquelin będzie zwycięzcą tego wyścigu. Zobaczymy, jak sobie poradzi reszta. Bezbłędnie. Nawet szybciej trochę strzelałem chyba jak Thingnes Boe. No ale kurde, no ja się z nim mam ścigać, ludzie, dajcie, że spokój. Jeszcze Sponsiluą, nie Sponsiluą, kto tu jest? Smolski. A, to ja podziękuję, może ósme miejsce jednak będzie dla mnie wystarczające. Jeszcze tutaj jest Legre, także podziękuję. Dobra, ścigam się z tym, z jednym z Norwegów, ale chyba mi zabraknie. Chyba mi zabraknie pary w nogach. No niestety, kurde, ósme miejsce. Ósme miejsce, ale powiem wam, że i tak dobry wynik. Kurczę, przed Tarjei Boe, przed login, Loginowem. Także kurczę, no. Ogólnie strzelanie do dupy, ale... Ale mam dobry zadatek na nabycie w, na, na czele. Dalej, co mamy tutaj? Bieg indywidualny, no to... No to lecimy. Ua, jasny gwint, pierwsze pudło na tych mistrzostwach, niestety. No, a to tutaj przynajmniej rund karnych nie trzeba będzie. Nie trzeba będzie robić, bo jest dwadzieścia sekund doliczane. No ale kurde, w takim wypadku to fajnie byłoby nie pudłować jednak. dwudzieste szóste miejsce, uhu. No i strzelanie numer dwa. Lider bezbłędnie, jak zawsze. Dobra, my też bezbłędnie, także chociaż tyle. piętnaste miejsce. Strzelanie numer trzy, nie wiem już który raz dzisiaj. Ale czyściutko i szybko, kurde, trzecie strzelanie mi ładnie poszło. Jestem z niego zadowolony. O, ósme miejsce, no to ładnie, ładnie. Przed Fillon Maillet jestem, o kurczę. Dobra, ostatnie strzelanie przed nami. Aktualnie w okolicach dziesiątego miejsca, także byleby tego nie spierdzielić.
Ładnie. No, piąte miejsce. Kurczę, podoba mi się to. I finiszujemy wstępnie na piątym miejscu, ale jeszcze ktoś chyba nas tam przeskoczył na trasie, z tego co widziałem, no już szóste miejsce. Ale powiem wam, fajny wynik, fajny, fajny. Jakbym nie spudłował, to bym był, kurczę, czwarty, także i tak bez, bez medalu. Zobaczmy to strzelanie, bo to trzecie strzelanie było zajebiste. To tak myślałem, osiemnaste miejsce, kurczę. O, także zajebiste wyniki póki co, no bez medalu, no, ale ciężko w World Cupie walczyć o medal. Co przed nami dalej? Jeszcze dwa, trzy starty, o ja pierdzielę, single mixed relay, zobaczmy co to będzie. Dobra, czyli startujemy z Moniką Hojnisz i, i, i ja z nią startuję, także jest dwójka, zobaczymy jak to nam wszystko pójdzie. Monika, proszę cię, tylko bezbłędnie. Zajebiście. Dziewiąte miejsce. Strzelanie numer dwa. Kurde. Dobra, w miarę szybko. Jedenaste miejsce. Dobra, wstępnie na dwunastym miejscu. dwadzieścia siedem sekund, dwunaste miejsce. No nic, no trzeba będzie gonić. Zobaczcie, jak się Ponsiluoma w ogóle wy, wystrzelał. Cztery błędy ma chłop. Już piąty. Paranoja. Kurde, z wrażenia zapomniałem przeładować. Kurde, do dupy to strzelanie, ale co zrobisz? No nic nie zrobisz. Na dziesiątym miejscu jesteśmy. No powiem wam, że Norwegowie to ładnie tutaj pudłują. Ponsiluoma no teraz sobie odbija i na razie czysto. No nie no. Oż kurw. Zajebiście, kurna, w dupę z takim strzelaniem. Ach, nieważne. Lecimy. Około, no przedostatniego miejsca jesteśmy, plus minus. Jeszcze raz biegniemy, o matko, ja nie wiedziałem tego. Jeszcze raz pani Hojnisz. Strzelanie pani Hojnisz. No strzela lepiej niż ja. Drugie strzelanie, jedno pudło. Do... O nie, dwa pudła, sorry. Dobra, git. Dwunaste miejsce. No i widzicie, trochę nam się ten pasek zregenerował. Nie jest tak źle. Trzynaste miejsce. I znowu my na strzelnicy.
No jak tak będziemy, kurna, jak mi tak lufa będzie zapierdzielać, to w dupę z takim czymś. Szkoda strzępić ryja i tyle. Dobra, szybkie strzelanie i byle do mety. Można? Można, kuźwa. Tylko mi tam coś się popierdzieliło i mi lufa latała jak popieprzona. Gonimy tego Belga. W końcu upragniona meta. Ja pierdzielę, ile można było lecieć. Mi się nie chce tej trasy latać kompletnie. Trzynaste miejsce. Zobaczmy, jak tam ze strzelaniem. O. O, do kitu. Dobra, zostały nam jeszcze dwa biegi. Jakiś relay i mass start, także kurde, długi będzie ten odcinek. Także widzimy się za chwilę. Dobra, jednak nie widzimy się na tym odcinku, bo nie możemy... Na tym, na tym relayu. Aha, D N S. Nie wiem czemu. Nie mam pojęcia. Mniejsza z tym. Czyli przechodzimy do startu masowego. Fraubici. Ostatni, ostatni start w Mistrzostwach Świata. I będziemy mogli przejść do ostatniego wyścigu w tym sezonie. Dobra, jesteśmy na strzelnicy i ciśniemy z koksem. Ogólnie muszę się skupiać na strzelaniu, bo tylko dobre strzelanie da mi jakąś okazję do, na dobre miejsce. Także cóż mogę więcej powiedzieć. Jak popełnimy chociażby jeden błąd, to już kicha z dobrego wyniku. Aktualnie dwunaste miejsce. Strzelanie numer dwa. Czyściutko. Na dziewiątym miejscu. Strzelanie numer trzy. Bezbłędnie. No i dosyć szybko. No, na szóstym miejscu. Dobra, strzelanie numer cztery i kurde. Fajnie było, jakby ktoś tutaj popudłował, a ja celnie, żebym strzelił.
Dobra, celnie. Zobaczmy, jak tutaj się wszystko ułoży. O kurde, trzecie miejsce mam. O, fix. Jest Ponsiluoma za mną. Ja pierdzielę. Nie gadajcie, że będę miał czwarte miejsce. Z Ponsiluomą to przegram, kuźwa mać. O, fix. Ej, ale to będzie bitka. Jasny gwint, ostatni start. Kuźwa mać, dawać mi to trzecie miejsce. Nie ma takiej opcji, żebym odpuścił. Gdzie on jest? Kurw. Fuck! Ja pierdzielę, nie wierzę, że mnie wyprzedził. Trzy dziesiąte do medalu. Uff. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ja pierdzielę. O matko, ale kurde dałem dupy. Czwarte miejsce, no nic. Co zostało przed nami? Przed nami ostatni wyścig w Ibu Cup Kontiolahti i, i to będzie już w następnym odcinku i zaczynamy, będziemy zaczynać trzeci sezon. Także mam nadzieję, że wam się ten odcinek podoba, podobał. Trochę długi, ale wiecie, no, emocje na sam koniec przynajmniej były. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka. Cześć!